To może jakiś urząd miasta w Batumi. Tak jakoś się przedstawia. Nie wiem, co to jest. Tu jaki budyneczek. Porta Blue. <laughs> No ciekawa restauracja, nie ma to tamto. Kontrasty Batumi. Tak to zarośnięte. <laughs> Ciekawie, ciekawie.
Okay, you can see some yellow something.
Mm. No.
Is that?
A. Okej, tu jesteśmy w jakimś popularnym miejscu, tak? Na te ich Khachapuri, czy jak to się nazywa? We go, eh? Hi, hello. Jeszcze nie mieliśmy okazji spróbować tego Khachapuri, więc w ostatni dzień to zrobimy. Zamówmy, co oni tu mają.
Um,
Wygląda naprawdę ładnie. Sałatka z orzechami, pomidorki i ogóreczki, cebulka w jakimś sosiku.
thank you.
Yeah. Yeah. Thank you.
Ah, I was thinking but butter is already inside. You have to put.
You can, you can put inside. O, zobaczcie to, jak to wygląda. No nieźle, nieźle. Wielki kawał chleba z serkiem i jajkiem.
You can finish?
Because yeah, za two person, good, we order only one, no?
Mm-hmm.
Wygląda to naprawdę nieźle. Tu mamy masełko. To chyba wrzucamy masełko, co?
Yep.
We supposed shake this?
Yeah, they say shaking and eat like some fondue.
Chyba powinniśmy to wymieszać. Nie wytłumaczyli nam dokładnie, jak mamy to jeść, tylko postawił i poszedł, no ale nieważne. Z tego co wiemy, to trzeba to wymieszać, tak? No, I think so it's already?
Yeah, and you're dipping.
No. Good, we don't have to waiting one hour.
Yeah.
<laughs> I thought that. Very hot. Huh? Wow. Kurde, gorące jest, to nie da się złapać tego.
Mmm. Mm, good. Very good. Very super hot.
Oh, so we so I find some good place.
Ah.
Oh, I was actually so scary.
Okay.
How long we have to waiting.
Mm, very good.
Mm, so it's not nine people say oh, best Khachapuri.
Mm-hmm.
Mmm. Mmm. Super salty.
Mm-hmm.
But it's good.
No.
Mm.
Watch out, so I'm not gonna run away this sauce.
Yeah, not too scary. So we eat like this.
No, I don't. Oh. Mm.
Mm. Mm.
Very good, no?
Yeah, with the salad can be also.
With the salad perfect, no? W końcu udało nam się znaleźć Khachapuri na sam koniec wyprawy w Gruzji, żeby nie było, że nie próbowaliśmy. A. Mm. Przepyszne. Mm. Razem z tą sałatką. O, smacznego. Dobra, kończymy tą ucztę, ucztę gruzińską. Nie dało się tego dojeść. Sałatka przepyszna była. Khachapuri przepyszne było. Także co, teraz tylko zapić wodą. I zobaczmy, ile za to zapłacimy i co. I idziemy się przejść teraz. No i dobra, wszystko kosztowało trzydzieści tych ich rili. Czy jak to nazywa? Spoko. Tak to miejsce wygląda. Szczerze powiedziawszy, warto było. Bardzo fajnie. Także już praktycznie popróbowaliśmy wszystko, co gruzińskie. Czy te Khachapuri, czy tą zupę stalinowską, czy te pierożki, wino. No nie wiem, tam jeszcze parę rzeczy jest. Sos też jakiś tam próbowaliśmy, tak. No dużo, wystarczy już to na Gruzję i tak wszystkiego nie idzie zobaczyć, zwiedzić i spróbować, ale te główne rzeczy są, także co. Lecimy. Jutro następny kraj. Zobaczymy, co nas tam będzie czekać. Także pomału, pomału zbliżamy się. Tu jakiś kościółek mają po drodze, bardzo malutki, ale nie this church. A nie ma, zakaz wjazdu. Aha. Ha. O. No, you can see where this. Zamknięte, nie można wchodzić. Zobaczcie, jak tutaj blok postawili od domku. Ktoś nie chciał się wyprowadzić, sprzedać ziemi kawałek. To po prostu obok postawili, dołączyli blokowisko. I już. Jak nie chce po dobroci, to tak to się kończy. Tutaj jaką fajną budkę z kawą ktoś postawił.
Oh, what a mural.
No oczywiście nie ma to jakby nie zobaczyć w Batumi suszonego prania. To musi być. Nie da się przejść przez to miasto nie widząc jakiegoś pranka.
Oh, interesting.
Eh, jakie bezy.
They like to make cake like ball.
Po drodze znaleźliśmy taką o reklamę, że mają tu jakiś kościółek, więc domyślamy się, że jest jakiś ważny kościółek, więc idziemy i wyjdziemy do środka, jak już tu jesteśmy. Ostatni dzień, to zobaczmy, no pewnie i tak już tu nie wrócimy do jakiegoś tam Batumi. A zerknąć okiem zawsze można.
I tell you.
So practically in Georgia we visit a lot of church. No dobra, no. To wszystko jest w trakcie odbudowy tego kościoła, nawet ten cały ołtarzyk to oni dopiero to odbudowują. Starają się zrobić tak, jak to kiedyś wyglądało. Jak to skończą, będzie wyglądać naprawdę ładnie.
And I also realized it is all important people. They decorate with uh, grapes.
Mhm. Nie, nie.
I think it's only in Georgia.
Okej. Jeszcze o widoczek na góry, jaki tu panuje. Cały czas remont, hałasy. Jadą równo. A z drugiej strony, o. No i co? I tyle to z Batumi.
How is going? Master packing?
Very good. Packing big skill. Not much people pack so well like me.
That one, yeah. You find some one millimeter space and directly put <laughs> three hundred gram on.
You see? I tell you, packing stuff.
Two t-shirts for this space.
Oh no. Oh no. It's important to have very good quality backpack.
Mm-hmm. I see that.
Magic.
Okay, seventy.
Okay.
Still three kilo more.
No.
No.
How you feel? So finally you buy new machine.
Osoba, która ze mną była, to wie, skąd ta maszynka jest. <laughs> Wiele lat przybyła. Nie działa, ale wciąż działa. Ale zgubiłem ładowarkę. Po prostu zostawiłem w którymś z hoteli i już dalej. A, a, jeszcze ending jest. No niestety. Maszynka z Malty dokładnie. Nie wiem, ile tu już lat jest. Może będzie z, z osiem dziewięć lat. A to było dawno temu i wciąż działa. Dobra, była maszyna. Ale zastąpiła ją nowa technologia. No. Dużo lżejsza. Łatwiej będzie na lotnisku się spakować, no, lżejsza. A, zobaczymy, czy wytrzyma osiem lat, dziewięć.
So ten years.
Nie. Bye bye.
Arrivederci.
Arrivederci. No i jeszcze muszę pokazać, jaki jest zachód słońca. No niestety nam zasłania budynek, ale kurde, nie wiem, czy to odzwierciedla kamera.
What is that? So good.